Cześć, witam Was wszystkich. Jestem Przemek. Znajomi wołają na mnie Przemas. A to tyle tytułem wstępu. Niestety nie ma ze mną mojej żony Asi. Mam nadzieję, że w przyszłych filmikach wystąpi. Jest to pierwszy nasz film, który będzie wrzucony na stronę internetową w w w kropka kępa marzeń kropka p l. Jest to strona, ta strona jest naszym blogiem, który popełniliśmy pół roku temu. Dopiero zaczynamy. No i chciałbym Wam w tym filmiku opowiedzieć o tym w skrócie dla osób, które nie odwiedziły jeszcze naszego bloga, blogu, jeszcze go nie znają. O czym jest ten blog, dlaczego powstał. Blog Kępa Marzeń powstał w wyniku jakby siedmioletnich doświadczeń naszych związanych z re-, wyremontowaniem naszego domu. Domu, który zakupiliśmy siedem lat temu na wsi. Dzięki temu, że <clears throat> mogliśmy zamieszkać poza miastem, byliśmy jakby no, zmuszeni, niezmuszeni. No, mieliśmy możliwość nauczenia się przez te lata, w jaki sposób remontować, w jaki sposób prowadzić renowację, wystrój wnętrz, ponieważ gusta nam się zmieniały co roku i co chwilę dokonywaliśmy różnych modyfikacji. Dom nie był w środku wykończony, w związku z tym mieliśmy duże pole do popisu. No i cóż, i przez to, przez te nasze doświadczenia tak naprawdę powstał ten blog, w którym chcemy się podzielić z Wami swoimi doświadczeniami. Na nas te doświadczenia ukierunkowały do tego, że zafascynowaliśmy się wystrojem wnętrz, przede wszystkim renowacją, renowacją starych mebli. Zaczęliśmy przemalowywać meble, kombinować, modyfikować, przebudowywać. Jak również zaczęliśmy się bawić dodatkami, które posłużyły do jego wystroju. To tyle w sumie, jeżeli chodzi o nasz domek. I tak, dopiero co w tym roku, w styczniu skończyliśmy remont jego, tego domku. I cóż, i <laughs> niezwłocznie wzięliśmy się za budowę i realizację kole-, naszego kolejnego małego marzenia, które właśnie ewaluowało na podstawie tych remontów wykonanych w mieszkaniu, czyli wybudowania warsztatu, w którym właśnie siedzimy. Jest to świeży projekt, dopiero powstał, dopiero się rozbudowuje. Ciekawy jestem tak a propos, jak będzie za kilka miesięcy, kilka lat, w którą stronę ewoluujemy, ale chyba najważniejsze, żeby się rozwijać i nie stać w życiu w miejscu. No i właśnie wracając do warsztatu. Jeżeli chodzi o warsztat, to tak naprawdę wybudowaliśmy go po to, żeby realizować kolejne jakieś nasze pomysły i projekty związane z pracą w drewnie, w drzewie. Zakochaliśmy się po prostu w zapachu, w strukturze. No, no fantastyczna sprawa. I dlatego stworzyliśmy miejsce, w którym chcieliśmy móc tworzyć te projekty, nasze pomysły, które nam przychodzą do głowy. Jeżeli chodzi o budowę tego warsztatu, tak naprawdę wylewki wykonaliśmy sami. Strukturę, czyli konstrukcję, nie strukturę, konstrukcję warsztatu, czyli ściany plus dach, wykonała nam firma zewnętrzna. Natomiast wszystko w środku, czyli cały projekt zagospodarowania stołów, narzędzi, szaf do przechowywania, wymyśliliśmy sami, zaprojektowaliśmy sami. Opowiadając Wam o warsztacie, o budowie tego warsztatu, która trwała trzy miesiące, <clears throat> tak naprawdę w jakiś sposób chcieliśmy się wytłumaczyć z trzymiesięcznej nieobecności na naszym nowym blogu. <laughs> No warto by było jednak te artykuły pisać systematycznie. Natomiast no ten projekt jednak nas mocno pochłonął, mocno się w niego zaangażowaliśmy, no ale myślę, że teraz, kiedy go wykonaliśmy, kiedy, kiedy, kiedy już mamy w środku to zrobione, no został nam jeszcze dach do ocieplenia, ale to już na jesień. Jeszcze ogrzewanie zrobić, bo również w zimę będziemy chcieli w nim pracować. To myślę, że jednak, że, że, że teraz przyspieszymy i powstaną projekty nie tylko i artykuły nie tylko dotyczące wystroju wnętrz w domu, ale też artykuły właśnie na temat pracy z drewnem, informacje na temat drzewa, z jakiego drzewa, jakie rzeczy warto robić. No, w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować y, Państwu Ostaszewskim, którzy prowadzą y, działalność, firmę. Y, na pewno mają kanał na YouTubie świetny, Dom i Drewno. Y, serdecznie zapraszam i polecam. Y, polecam ten, ten, ten kanał. No, dużo fantastycznych rozwiązań, są dla nas naprawdę inspiracją, jak niedoścignionym póki co wzorem. <laughs> Mam nadzieję, że kiedyś Kiedyś będziemy mieli możliwość i okazję spotkać się przy okazji różnych imprez, okoliczności, bo jesteśmy bardzo ciekawi, co ich motywowało, dlaczego akurat, dlaczego akurat poszli w tą dziedzinę, czyli pracę z drewnem w drzewie. Mają super wiedzę, super doświadczenie, nie mówiąc o maszynach, zazdrościmy. <laughs> No ale, ale każdy mierzy siły na zamiary. Myślę, że trzeba się cieszyć z tego, co jest. Kwestia pomysłu, realizacji i myślę, że coś fajnego u nas też się da stworzyć z tego, co jest. Chciałem jeszcze dodać, że przy wykończaniu tego warsztatu w środku staraliśmy się również pozyskiwać rzeczy z recyklingu. Jesteśmy bardzo za recyklingiem drewna, tego materiału, ochrona środowiska, lasy. Tak jak ten stół na przykład, który jest widoczny. Super, super sprawa, naprawdę nie trzeba nowych desek, nie trzeba nowych rzeczy. No i cóż, i tak naprawdę w następnym filmiku, który będzie również w tym artykule pod tytułem, filmik będzie się zwał Kępa w dwudziestu pięciu metrach kwadratowych marzeń, bo tak naprawdę tyle ten warsztat ma. Budowaliśmy go jeszcze przed wprowadzeniem nowego prawa budowlanego. Teraz nowe prawo zezwala na budowę bez pozwolenia do pięćdziesięciu metrów kwadratowych. No i chcieliśmy też w sumie Wam pokazać w tym filmiku, o którym mówię, jak powstawał ten warsztat, jak w dwudziestu pięciu metrach kwadratowych można zmieścić. Wydaje mi się, że wystarczająco, wystarczającą ilość narzędzi do takiej hobbystycznej pracy w drewnie. A no zobaczymy, jak to dalej będzie ewoluowało i jak będziemy się rozwijać. Mam nadzieję, że kiedyś pozwoli nam to realizować i spełniać się tylko i wyłącznie tu, nie musieć pracować w jakichś korporacjach czy innych firmach. No i mam nadzieję, że będziemy mogli w sielankowym klimacie, atmosferze pracować sobie wspólnie z Asią nad swoimi projektami, którymi będziemy chcieli się z Wami dzielić, może które Wam się spodobają. Także zapraszam Was serdecznie.